W tym roku, jeśli chodzi o projekty S M R-owe, robimy dwie rzeczy. To są takie, taki wstępny wniosek związany z tak zwanym raportem bezpieczeństwa. Składa-, staramy się złożyć go do Polskiej Agencji Atomistyki i zacząć ten proces od strony formalnej. Prowadzimy studium lokalizacyjne, które również zamierzamy zamknąć jak najszybciej, związane z potencjalnym posadowieniem projektu, ale także staramy się uruchomić w tym roku centrum szkoleniowe. Taki projekt to nie tylko technologia, która przyjdzie w przyszłości, ale również przygotowanie ludzi, którzy się będą nią zajmować, to zajmuje trochę czasu. Jesteśmy w kilku procesach akwizycyjnych związanych z projektami onshore i offshore, a także złożyliśmy pierwsze wnioski w, w ramach następnej rundy projektów offshore'owych związanych z Morzem Bałtyckim. Będziemy składać następne. Partner został wybrany, bo mieliśmy wielu chętnych w ramach takiej pewnej pracy analitycznej wewnętrznej z udziałem doradców zewnętrznych, taki, który spełnia najbardziej kryteria, które są związane z konkursem, czyli chcieliśmy wystartować z kimś, kto nas wesprze i zwiększy nasze szanse. Jest to francuska firma Total. Wybraliśmy tego partnera jako partnera strategicznego do projektów offshore'owych.